Ach, czujecie to? Za chwilę premierka nowej Fifki, nowe przygody, nowe mecze w FUT Champions, stracone bramki w dziewięćdziesiątej minucie. Ach, czas. I ej, wasza gra to jakiś żart. Trzy lata pod rząd dajecie od nas rania kart. Dużo w sumie szczęścia, że tu nie ma konkurencji, bo P S na ten moment to FIFA bez licencji. Za miesiąc nowe dzieło, aż nie mogę się doczekać. Ale stary gry jest super, nie ma co więc narzekać. Serwery dramatyczne, paczki przetragiczne, a wirtualne kluby? <laughs> Nie, nie, to zbyt drastyczne. Słucham więc, co tym razem macie dla nas. Fajnie, że jest Volta, ale wiesz, to jest dramat. Chcemy fanów z gry, taki jaki był on dawniej. Benteke na ataku, pierdoli co popadnie. Dostałem Ronaldo, czuję się przeswobodnie. Będzie on grywalny, szkoda, że dwa tygodnie. A, no właśnie. Czy jest szansa, abyśmy dostali tą dwudziestkę jedynkę dobrą? Żebyśmy przyszli tutaj za rok i powiedzieli, tak, to jest ta odsłona. Nadzieja jest bardzo duża. Hype już może nie ten sam, bo niestety zaufanie klientów zostało naruszone, ale pamiętajmy, że jest to nadal FIFA, która kiedyś przecież była na szczycie, więc trzymajmy wszyscy kciuki za serwery, za FUT Champions, za nowe tryby gry, za świetny gameplay. Pytanie nasuwa się tylko i wyłącznie jedno, czy oni są w stanie zrealizować życzenia konsumentów? <laughs> Co tam pany? Karta przygotowana? No chyba, że wolicie od wieczora aż do rana. Grać i patrzeć na to, co tam się wyprawia, bo mecze tak ciekawe, niczym Skoda Octavia. Pomówmy o rekordach, bo jest ich całkiem wiele. Szkoda, że przydatne tak jak Ousmane Dembele. siedemnastka pięć, osiemnastka trzy, a jak pójdziemy dalej, jest coraz większy syf. Mamy do was prośbę, zaskoczcie nas tym razem. Poprzeczka jest tak nisko, że naprawdę o tym marzę. De Bruyne kreatywny, Aguero się ustawia. Wszystko niby fajnie, ale to jamą kurwa pada!
Wbij na fejsa, koszulkę, kliknij dzwonek, taka cing. Wbijam w bit jak Ronaldo, wtedy gdy robił karierę w Realu. Ty jesteś jak Ronaldo, ale w Juventusie, więc już nie kryj żalu. Wiem, że fajnie byłoby zapisać się na kartach historii, gdy czasy się zmienią. Ja nie jestem grajkiem, kiedy widzę bramkę, to daję szans okrągłe jak piłka zero. Strzelam wciąż gole, nie uczyli w szkole mnie tego, bo tego się nie da wyćwiczyć. Z czym to się rodzi i wiedzą to młodzi, bo starzy nie mają już na co tu liczyć. Ciągle jak Messi, bo wierny jednemu, jak klub to Barca, jak życie to walka, wyzwanie to szansa, zawsze w górę garda, kiedy krzyczą basta, w górę żółta kartka. To jest pierwsze ostrzeżenie, drugiego nie będzie. Nie przebijesz się przez falę kibiców, a ja wszędzie jestem i biegnę przed siebie, bo ciągle w to gram. Tobą życie szarpie jak byle kukiełką, ale na rezerwie to usiadłeś sam.
Robię za jedenastu, nie chcę tych oklasków, a szoku w ich oczach, by złapać marzenia. Musiałem rzucać się jak bramkarz, a mimo to dalej na nogach. Trafiałem w słupki, trafiałem w poprzeczki, bo moja droga nie była prosta. Dziś Lewandowski, światowa forma, na zawsze minął ten porażek koszmar. Ty zaraz powiesz, że to przecież tylko piłka nożna. Odpowiem, że to synonim od osobista wojna. Życie podkręcone jak piłka u Davida. Sam nie wiesz, w którą stronę, bo my to inna liga. Ty tylko liczysz gole, a liczy się technika. Czuję, że wszystko mogę, taka moja taktyka. Życie podkręcone jak piłka u Davida. Sam nie wiesz, w którą stronę, bo my to inna liga. Ty tylko liczysz gole, a liczy się technika. Czuję, że wszystko mogę, taka moja taktyka. Nie mam ochoty się zmieniać, zawsze przecież gram pełne dziewięćdziesiąt. Nie pytaj mnie, jaka cena, okienko transferowe to jakiś przesąd. Za mną udeptana ziemia, sztuczna murawa, a ja wciąż prawdziwy. Powiedz mi, zanim wygram to do zera. Kiedy byłem tu na niby, nie dam się złapać na żadnym spalonym spaleni. To wszyscy są teraz ze wstydu, w zakładach obstawiali przeciwne strony, a mimo to nie przewidzieli wyniku. Wyautowani, bo tak jak mówiłem, drugiego ostrzeżenia nie będę dawał. Każdy z nas Neymar jak żmija się wija, a dawniej to gadał i gadał i gadał. Muszę powoli spadać, choć przyznam, że było miło. Wpadam z przewrotki, cykać fotki, hashtag Ronaldinho. Życie podkręcone jak piłka u Davida. Sam nie wiesz, w którą stronę, bo my to inna liga. Ty tylko liczysz gole, a liczy się technika. Czuję, że wszystko mogę, taka moja taktyka. Życie podkręcone jak piłka u Davida. Sam nie wiesz, w którą stronę, bo my to inna liga. Ty tylko liczysz gole, a liczy się technika. Czuję, że wszystko mogę, taka moja taktyka.
Nie wierzę w to, nie będę przeklinał. Kolejne spotkanie. Widzimy, że, że prawie wszyscy wierzą w ten sukces. Przyszły sezon będzie nasz. Czarne chmury były nad drużyną. I zobaczmy teraz pole karne. Po energetyku zaczęli grać. Przyszły sezon będzie nasz. Przyszły sezon będzie nasz. Steven, czy to ty? Przyszły sezon będzie nasz. I Lovren będzie reżyserem.
Nie ma chuja.
Lovren i Główka. Lovren i bramka. Bramka.
Myślę, że
Prawie wszyscy wierzą. Wierzą w Lorena. Wierzą w Lorena. Wierzę. Nie wierzę w to, nie będę przeklinał. Kolejne spotkanie. Widzimy, że, że prawie wszyscy wierzą w Lorena. Przyszły sezon będzie nasz.
Nie ma.
Czarne chmury były nad drużyną. I zobaczmy teraz pole karne. Po energetyku zaczęli grać. Przyszły sezon będzie nasz. Przyszły sezon będzie nasz. Przyszły sezon będzie nasz.